Nie mówił, ale nosił w sobie nieufność w spojrzeniu, sztywność w ramionach, milczenie, które ściskało pierś, nawet gdy wokół panował hałas. Nie wierzył już, a może nawet nie przypominał sobie, jak to jest wierzyć. Wierzyć, że ktoś mógłby zobaczyć, wierzyć, że ktoś chciałby zostać. Wierzyć, że to nie byłby tylko kolejny piękny cykl na początku, a okrutny na końcu. Nie mówił, ale ciało opowiadało jego historię. Odległość ukryta za spokojem, suchość chroniona racjonalnością, logika jako tarcza, a tarcza jako więzienie. Czy wiesz, kiedy mężczyzna przestaje wierzyć w możliwość miłości? To wtedy, gdy zaczyna szukać odpowiedzi tam, gdzie wcześniej była pełnia oddania. To wtedy, gdy się uśmiecha, ale nie otwiera. Dotyka, ale nie zanurza się. Patrzy, ale już nie widzi sercem. Takim się stał. Kimś, kto zapomniał dostrzegać. Kimś, kto nie zauważając tego, także przestał pozwalać się dostrzegać. Prawda jest taka, że został zraniony. Więcej niż raz. A w niektórych z tych przypadków nie miał nawet szansy się ochronić. Wierzył, zaufał, oddał się, był lojalny do końca, ale nie był dostrzegany. Albo, co gorsza, dostrzegany tylko w tych wygodnych fragmentach. Tylko wtedy, gdy to działało. Tylko wtedy, gdy miało sens dla drugiej osoby. A kiedy przestał spełniać oczekiwania, kiedy pokazał cienie, kiedy stał się wrażliwy, został odrzucony, zdegradowany, odrzucony. I wtedy jego serce zaczęło się zamykać. Małymi kroczkami, bez hałasu, bez dramatu. Po prostu się zamykało. Czy widziałeś, jak to się zdarza innym? Jeśli tak, napisz tutaj: widziałem to. Jego serce zamykało się, a nikt nie zauważył, lub jeśli zauważyli, milczeli, ignorowali, albo pomylili zamknięcie z zimnością, ale jego zimność nigdy nie była brakiem uczuć. Była ich nadmiarem, tylko w ciele, które nie miało miejsca na przetworzenie wszystkiego. Zaczął funkcjonować w trybie przetrwania, wybierając, co czuł, kontrolując, dokąd zmierzał, mierząc, ile pozwalał się dotknąć i przez kogo. Nie z powodu arogancji, ale z powodu samozachowawczości. Po pewnym czasie przestał czekać, aż ktoś naprawdę go osiągnie od wewnątrz. Zaakceptował, że miłość to tylko źle opowiedziana historia, coś, co działa dla innych, ale nie dla niego. Przestał szukać, a właściwie przestał dawać się znaleźć. I żył tak, pełen życia na zewnątrz, ale ostrożny w środku. Pełen siły w oczach, ale wyczerpany w środku. Pełen ostrych odpowiedzi, ale noszący pytania, na które nigdy więcej nie miał odwagi odpowiedzieć. Aż do momentu, kiedy to się stało. Nie było to coś wielkiego, nie było to wyznanie, nie był to epicki gest. To był tylko jeden spojrzenie. Ale to spojrzenie przeszyło go. Bez pytania o zgodę, bez hałasu. Spojrzenie, które go nie analizowało, nie mierzyło go, nie klasyfikowało. Spojrzenie, które po prostu widziało. Widziało mężczyznę poza zbroją.
Widziało chłopca, który kiedyś wierzył. Widziało ból, który sam zapomniał, jak bardzo boli. I coś w nim ustąpiło. Nie było to zamierzone. Było dostrzegalne, ale subtelne, jak woda spływająca przez pęknięcie w ścianie, które nikt nie zauważał. Bo to spojrzenie nie próbowało go zrozumieć, próbowało go dostrzec. I po raz pierwszy od bardzo dawna nie czuł się analizowany, czuł się dostrzegany i to wszystko zmieniło. W tej chwili nie wiedział, jak to wyjaśnić. Nie wiedział nawet, co czuje. Ale wiedział, że ten moment nie był zwyczajny. To nie była tylko kolejna wymiana społeczna. To nie było tylko kolejne spotkanie ciał. To było coś, co aktywowało wspomnienia, zapomniane prawdy, części niego, które spały. Czy kiedykolwiek to odczułeś? Czy byłeś z kimś, kto tylko spojrzeniem sprawił, że przypomniałeś sobie, kim byłeś, zanim się tak bardzo chroniłeś? Jeśli tak, skomentuj. Już to czułem. On nic nie powiedział tamtego dnia, ale odszedł inny. Coś pulsowało w nim, jakby jego dusza została dotknięta przez niewidzialną rękę, jakby coś budziło się w jego wnętrzu, a w kolejnych dniach próbował to racjonalizować. Próbował zminimalizować, próbował iść dalej, jakby nic się nie wydarzyło, ale coś już się wydarzyło. Nawet gdyby próbował udawać, że tak nie jest, wpływ tego spojrzenia nie był zwykłym uczuciem. To była zerwanie, cicha szczelina w strukturze, którą budował przez lata, aby się chronić, pęknięcie w emocjonalnym betonie, gdzie ukrywał to, co czuł. Przypomnienie, że miłość wciąż mogła być prawdziwa i to go niepokoiło. Nie chodziło tylko o przyciąganie, nie chodziło o brak, nie chodziło o pożądanie. Było jakby coś bardzo starego, w co wierzył, że umarło, zaczęło się poruszać. Rodzaj tęsknoty, której nie potrafił nazwać. Nieobecność, która nagle stała się obecna. Pragnienie, by być, być całością, być widzianym, być zrozumianym bez konieczności wyjaśniania wszystkiego. Ale wraz z tym pragnieniem pojawił się strach, bo znał dobrze to, co nadchodzi po zauroczeniu. Wiedział, jak działają implicite obietnice. Wiedział, że każdy piękny początek nosi w sobie możliwość końca. Już wcześniej się oszukiwał. Już wcześniej mylił obecność z trwałością. Już wcześniej stawiał zakład tam, gdzie powinien był tylko obserwować. Więc teraz wahał się. Serce chciało iść. Ale umysł z wszystkimi bliznami, które zebrał, ciągnął hamulec. Znowu się zranisz. To nie jest prawdziwe. Ona cię zostawi. Nie jesteś wystarczający. Mężczyźni tacy jak ty nie są kochani, tylko wykorzystywani. Te zdania nie pochodziły z zewnątrz. Były już zakorzenione wewnątrz. Im bardziej czuł, że coś się otwiera, tym głośniej krzyczały te głosy. Próbował iść dalej z życiem. Pracować, skupić się, oderwać się. Ale spojrzenie, to spojrzenie wracało w pamięci, w snach, w przyspieszonym oddechu, w losowych momentach dnia. I wtedy zaczął się zastanawiać, dlaczego to tak mną wstrząsnęło, dlaczego to spojrzenie mnie zdezorientowało, Dlaczego właśnie teraz? To wtedy zaczął dostrzegać, że to, co najbardziej go dotknęło, to nie było spojrzenie drugiej osoby, ale to, co to spojrzenie obudziło w nim. Lustro, odbicie, wezwanie. Było tak, jakby w tej chwili zobaczył siebie oczami kogoś, kto go nie ocenia. I to, bardziej niż cokolwiek innego, było czymś, czego nigdy naprawdę nie doświadczył. Być obserwowanym bez analizy. Być odczuwanym bez potrzeby obrony. Być czytanym bez potrzeby wyjaśniania, co jest napisane. Ta percepcja prześladowała go w kolejnych dniach, ale on wciąż się opierał, aż w jednym z tych samotnych milczeń usłyszał siebie, myśląc coś, co go przestraszyło. A co jeśli to jest jedyna szansa, by pozwolić sobie naprawdę czuć, a ja to marnuję? To zdanie brzęczało w nim jak cicha syrena. Obecne cały czas, nawet gdy udawał, że nie słyszy. I wtedy zaczął się zmieniać. Subtelnie. Zaczął odpowiadać w sposób bardziej otwarty. Zaczął być bardziej obecny w rozmowach. Zaczął na nowo uczyć się słuchać własnego serca. To nie było łatwe. Strach wciąż tam był, ale pragnienie bycia prawdziwym zaczęło ważyć więcej niż strach przed zranieniem. I w tym procesie odkrył coś jeszcze głębszego. Nigdy nie przestał wierzyć w miłość. To, co zrobił, to ukrył się przed bólem, nie będąc kochanym tak, jak tego potrzebował. Zbudował mury, nie dlatego, że przestał wierzyć, ale ponieważ nikt nie potrafił zająć się tym, co oferował. Nie stał się zimny, po prostu stał się osłoną dla siebie. Ale teraz coś się działo. Ten wzrok wzbudził wspomnienie tego, kim był przed wszystkim. A gdy mężczyzna zaczyna przypominać sobie, kim był, przed bólem, przed rozczarowaniem, przed porzuceniem, nie ma już sposobu, aby wrócić do tego samego. I dlatego postanowił pozwolić sobie. Czy kiedykolwiek bałeś się pozwolić sobie znów czuć? Napisz tutaj, już uciekłem przed tym, co chciałem przeżywać. On postanowił sobie pozwolić, ale nie ogłosił tego. Nie robił hałasu. Nawet nie szukał tego, by to z kimkolwiek zweryfikować. To była intymna decyzja. Cicha, święta. Jak ktoś, kto rozumie, że niektóre wybory nie wymagają wyjaśnień, po prostu się je przeżywa. Jak ktoś, kto dostrzega, że są chwile, kiedy dusza mówi głośniej niż jakiekolwiek argumenty. I był to właśnie tam, w tej nieśmiałej przestrzeni otwarcia, że zaczął czuć coś nowego. Po raz pierwszy od bardzo długiego czasu. Nie chciał już być tym, czego od niego oczekiwano. Nie chciał już wydawać się silny. Nie chciał już nosić ciężaru niewrażliwości. Chciał tylko być. Być prawdziwym, być całym, być odczuwanym naprawdę. Nawet jeśli to oznaczało pokazać się jako bardziej wrażliwy. Nawet jeśli wiązało się z ryzykiem odrzucenia po raz kolejny. Bo teraz rozumiał, ból niepozwolenia sobie na życie jest większy niż ból bycia zranionym. I stopniowo to zmieniało wszystko.
Rozmowy zaczęły nabierać głębi. Milczenia stały się bardziej przyjmowane niż unikałe. Dotyk, wcześniej ostrożny, teraz miał obecność. Ale nie myśl, że to było łatwe. W wielu momentach chciał się wycofać. Bał się, że się oszukuje. Miał ochotę zniknąć, jak robił to wcześniej, bo dla kogoś, kto spędził życie budując obrony, poddanie się to prawie akt emocjonalnego samobójstwa, ale coś go trzymało tam, obecnego, rozbrojonego, otwartego. Może to było to stare wspomnienie chłopca, który tylko chciał być zaakceptowany. Może to była świadomość, że nie można żyć prawdziwą miłością bez ryzyka. Lub może to był wzrok, ten sam wzrok, który wciąż był silny, łagodny, bez presji, bez natarczywości, który mówił: możesz zostać, nie musisz się dowodzić, jesteś wystarczający. To go rozbrajało, a w tym rozbrojeniu zaczął poznawać części siebie, które były uśpione, części, które czyniły go bardziej ludzkim, bardziej dostępnym, bardziej wrażliwym. Zaczął słyszeć świat głębiej, dostrzegać piękno w detalach, czuć czas w inny sposób. Wszystko wydawało się bardziej żywe, bardziej intensywne, bardziej prawdziwe. I wtedy zrozumiał, miłość to nie miejsce, do którego się dociera, to przestrzeń, która się otwiera wewnątrz. Miłość nie jest w drugim człowieku. Jest w tym, jak pozwala się istnieć wobec drugiego. To w tym zrozumieniu znalazł wolność. Ponieważ zdał sobie sprawę, że nie musi już dawać rady, tylko musiał być szczery z tym, co czuł. A jeśli nie będzie to odwzajemnione, wszystko w porządku. A jeśli to nie potrwa, wszystko w porządku. A jeśli to zaboli, wszystko w porządku. Bo po raz pierwszy żył według wyboru, nie z zależności, z obecnością, nie z potrzeby, z połączeniem, nie z ucieczki. I kiedy mężczyzna żyje z tego miejsca, on się zmienia. Sposób, w jaki dotyka, sposób, w jaki słucha, sposób, w jaki patrzy. Wszystko niesie ze sobą prawdę, a prawda jest nieodparta. Dlatego, nawet bez wielkich gestów, ich relacja zaczęła wzrastać. Bez pośpiechu, bez formuł, bez masek. Tylko dwa światy się rozpoznają, dwa przeszłości rozmawiają w milczeniu. Dwa serca już zmęczone grami wreszcie odpoczywają jedno przy drugim. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś tego rodzaju połączenia? Napisz, to w tym milczeniu odnalazłem siebie, ale historia na tym się nie kończy, bo otwarcie się to za mało. Trzeba utrzymać to otwarcie. A to wymaga odwagi, utrzymanie otwarcia. To oddziela zachwyt od prawdziwego doświadczenia. Bo otwarcie serca może zdarzyć się w mgnieniu oka, ale utrzymanie go otwartym, kiedy pojawiają się cienie, kiedy wracają lęki, kiedy stary głos porzucenia znów szepce, to wymaga więcej niż odwagi.
wymaga obecności. I zaczął to dostrzegać w praktyce. W pierwszych dniach wszystko wydawało się lekkie, wszystko płynęło, spojrzenie wciąż rozgrzewało, rozmowy wciąż dotykały. Ale z czasem lęk się pojawił, nie w brutalny sposób, ale jako uporczywe szeptanie, a jeśli to wszystko jest chwilowe? A jeśli po raz kolejny za bardzo projektujesz? A jeśli, gdy będziesz całkowicie oddany, on odejdzie? To a jeśli niosło ze sobą siłę większą niż chciał przyznać, bo już widział, jak to się dzieje, już oddał się za bardzo, już zaufał za wcześnie i zapłacił wysoką cenę, bardzo wysoką. Więc nawet teraz, gdy wszystko stało się jaśniejsze, bardziej prawdziwe, bardziej dojrzałe, stary instynkt samozachowawczy powrócił. Zaczął myśleć o tym, by się odsunięcie. Tylko trochę, tylko wystarczająco, by przetestować. Zobaczyć, czy druga osoba się odezwie. Zobaczyć, czy była prawdziwa wzajemność. Zobaczyć, czy wciąż jest bezpiecznie pozostać. Ale tym razem coś się zmieniło. Tym razem nie uległ impulsowi. Wziął oddech, usłyszał siebie. Przypomniał sobie wszystko, co zrozumiał do tej pory. I zamiast cofnąć się, on przemówił. Nie z gniewem, nie z żądaniami, ale z wrażliwością. Powiedział, że się boi, powiedział, że stare niepewności powróciły. Powiedział, że czuje się przytłoczony emocjami, których nie potrafi nazwać. I ku jego zaskoczeniu druga osoba się nie przestraszyła, nie uciekła, nie zbagatelizowała, po prostu słuchała, z obecnością, z troską, z tym samym spojrzeniem, co wcześniej. To złamało kolejny cykl, bo on zrozumiał. Nie chodzi o to, by nigdy się nie bać. Chodzi o to, by wiedzieć, co zrobić z lękiem, gdy się pojawia. I więcej niż to, chodzi o to, by mieć kogoś, kto potrafi być z tobą, gdy nie jesteś cały. To zrozumienie było jak nowa warstwa uzdrowienia. Zrozumiał, że miłość nie jest tylko w połączeniu w dobrych dniach. Jest przede wszystkim w podtrzymywaniu w niepewnych dniach, bo łatwo jest kochać śmiech, ale kochać ciszę, brak ładu, wątpliwość, to jest rzadkie, to jest cenne, to jest święte. I zaczął przemyśleć wszystko. Stare relacje, nieuzdrowione rany, powtórzenia, które teraz miały sens. Zobaczył, że przez długi czas łączył się z tymi, którzy umieli go kochać tylko w dobrych momentach. Kto pragnął jego uczucia, jego siły, jego bezpieczeństwa, ale nie wiedział, co zrobić z jego smutkiem, z jego zagubieniem, z jego pustkami. I wtedy zrozumiał, dlaczego to spojrzenie tak na niego wpłynęło. Bo nie chodziło tylko o przyciąganie. Chodziło o przyjęcie. Został dostrzegany, nawet w swojej niedoskonałości, nawet w swojej złożoności, nawet w swojej surowej, chaotycznej, niedokończonej ludzkiej naturze. I to To uzdrowiło, nie wszystko, nie od razu, ale wystarczająco, by zdecydować się kontynuować, nie tylko z drugą osobą, ale z samym sobą, kontynuować pokazywanie siebie, kontynuować odczuwanie, kontynuuj dostrzeganie siebie, ponieważ dostrzeganie jest początkiem każdego uzdrowienia. A teraz on dostrzegał. Nie był już w miejscu przetrwania. Był wreszcie w miejscu mężczyzny, który wybiera życie. Czy rozumiesz ciężar tego wyboru? Wybierać życie, nawet po bólu, nawet po niepowodzeniu, nawet po tym, jak został zignorowany, pozostawiony, uciszony. Wybierać ponownie kochać, nawet gdy wszystko w tobie mówi, że bezpieczniej jest się chronić. To jest odwaga, to jest obecność, to jest dojrzałość emocjonalna. A on, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, stawał się tym mężczyzną, kimś, kto nie musi już nikogo pokonywać, ani niczego udowadniać, ani non-stop się bronić. Kimś, kto uczył się ufać. Czy dotarłeś już do tego etapu swojej podróży? Jeśli tak, napisz: ja też uczę się ufać. Jeśli to poruszyło w tobie coś głębokiego, następne wideo jeszcze bardziej wstrząśnie tobą. Kliknij tutaj i kontynuuj ze mną. Jest coś, co musisz usłyszeć, zanim zdecydujesz się zrezygnować z odczuwania.